Najpięknie! Wszystkie ręce klaszczą teraz, klap, klap, klap!
Przez 2 dni poznańska Malta była stolicą muzyki klubowej, polskiej jak i zagranicznej. Na polanie Harcerza za konsolą stanęło ponad 35 artystów.
Zróbcie jakiś hałas!
Czwarta edycja mojej tutaj autorskiej produkcji. Oczywiście znajdujemy się na Polanie Harcerza, w lasku tutaj w centrum Poznania. Chyba oczywiście na Malcie, jeżeli tutaj powiedzieć, bo bardziej dokładnie. Poznańska Malta. Mam nadzieję, że będzie niedługo dobrze znana już wszystkim tutaj, którzy lubią fajną zabawę. Dzisiaj mamy plejadę, można powiedzieć, czołówki polskiej sceny klubowej. Żeby was nie skłamać, chyba z 14 dzisiaj artystów jest. Mamy dwie sceny, tak jak to wygląda. Nie wiem, mam nadzieję, że sprostamy oczekiwaniom wszystkim tym, którzy przybyli na dzisiejszy festiwal. Cztery gatunki muzyczne prezentujemy przez 2 dni. Pierwszy raz w tym roku robimy w ogóle dwudniową imprezę i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Mam nadzieję, że Poznań będzie zadowolony i że na przyszły rok to się odbędzie, że mieszkańcy nam pozwolą, bo mamy bardzo duże problemy tutaj o hałas. Dlatego wiele ludzi nas hejtuje, że robimy festiwal do pierwszej, no ale niestety to nie jest moje widzimisię, tylko miasto tak nas zmusza niestety, żebyśmy o pierwszej musieli skończyć to wydarzenie.
Drugiego dnia festiwalu zaprezentowały się zagraniczne gwiazdy.
Mamy za to 6 zagranicznych artystów, minimum Four Strings, Brian Kearney, Four Strings przyjeżdża dodatkowo z Carlo Resortem, mamy jeszcze Rama, Kolonię, Omnię.